W tym konkursie piękności zamiast bikini były stroje ludowe, a oceniano nie tylko urodę, ale i przywiązanie do tradycji. W skansenie w Nagawkach, niedaleko Lipiec Reymontowskich, po raz pierwszy wybrano Miss Polskiej Wsi, czyli Jagnę Roku. Aleksander Ziemiańczyk.
Najpierw dwanaście finalistek wybrali internauci. Kandydatki na najpiękniejszą musiały pochwalić się nietypowymi talentami, na przykład umiejętnością przygotowywania regionalnych potraw, tańcem ludowym czy grą na łyżkach.
Wszyscy się obawiali, że nie będzie chętnych kobiet z terenów wiejskich, że będą się krępowały, wstydziły i że na pewno się nikt nie zgłosi. No muszę powiedzieć, że około pięćdziesięciu jagien z całego kraju się zgłosiło.
Zwyciężyła energiczna góralka Małgosia Cebula z Łącka, której pasją jest śpiewanie.
Górole, górole, syczkamy jednacy.
Większość rzeczy wynosi się z domu i tak naprawdę jest. U mnie w domu było bardzo tradycyjnie zawsze. Moja mama jest gospodynią, mój tata pracuje, mamy jakąś tam gospodarkę, rolę.
W konkursie nie było ograniczeń wiekowych. Najmłodsza uczestniczka, szesnastoletnia Magdalena Grabowicz, pochodzi z Nagawek, tańczy w zespole pieśni i tańca Mrożanie.
Każda z innego regionu i każda już wygrała, bo jest każda jest cudowna i jest świetna w tym, co robi.
Gwiazdą wieczoru byli Kleo i Donatan. Uczestniczki konkursu tańczyły w rytm przeboju My Słowianie.
My Słowianie wiemy, jak każdy na nas działa. Lubimy, jak poruszysz tym, co ma na